Teraz pokażemy Państwu film z Kancelarii Prezydenta, który pokazuje ważne spotkanie po zakończeniu już szczytu w Brukseli. W czwartek bowiem prezydenci Polski i Ukrainy, czyli Andrzej Duda i Wołodymyr Zełenski, spotkali się w Rzeszowie. Prezydent Ukrainy podczas tego spotkania zrelacjonował swoją ostatnią, ostatnią aktywność dyplomatyczną w Brukseli i innych stolicach europejskich, a przypomnijmy, że był między innymi w, w Paryżu na spotkaniu z prezydentem Francji i na spotkaniu z kanclerzem Niemiec. Rozmowy między prezydentami Polski i Ukrainy dotyczyły także bezpieczeństwa w regionie, poinformowała kancelaria prezydenta Andrzeja Dudy na Twitterze, publikując jednocześnie ten film, na którym widać fragmenty tego spotkania. Polska i Ukraina od dawna w kwestiach politycznych mają bardzo bliskie kontakty na tych najwyższych szczeblach, a Polska jest orędownikiem wielu spraw i wyjaśnienia problemów Ukrainy na, w kwestiach europejskich.